Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będę wypiekał chlebki, chlebki w tandorze, który już mi się porządnie nagrzewa, ale jeszcze mamy na to kupę czasu, bo musimy zrobić ciasto i poczekać, aż ono sobie wyrośnie. Ciasto jest bardzo proste, ale chlebki z takiego pieca są po prostu przepyszne. A więc zaczynamy robić ciasto, bo musimy trochę poczekać później. W misce mam przygotowane 600 gramów pszennej mąki. Nie cudowałem z jakąś specjalną mąką, bo ciężko naprawdę dostać taką mąkę dobrej jakości, więc użyłem zwykłej tortowej. I do tego teraz tak. Tutaj mam mleko. Mleko ma temperaturę altankową, to znaczy mniej więcej około 25 stopni, więc podgrzewać mleka nie muszę. Wkruszam do mleka około 15 gramów świeżych drożdży. Dodaję 2 łyżeczki cukru i dokładnie mieszam. Mleka mam 300 ml. Do mąki wrzucam pół łyżeczki soli. Wlewam mleko z drożdżami. Nie czekam, aż wystartuje, bo tu jest tak ciepło, że zaraz i tak wszystko zacznie pięknie rosnąć. Wlewam również łyżkę oleju i dokładnie ciasto wyrabiam. Chlebki będę wypiekał nie tak, wiecie, przyklejał do ścianek tandora, jak to robią tam w Armenii na przykład, bo to nie jest tandor tego typu, powinien mieć dużo większą gardziel, a to jest tandor z wąską gardzielą, więc użyję takiego stojaka z takimi kamieniami. Zobaczcie. To wszystko można zakupić sobie w sklepie. Link do sklepu podaję w opisie filmu. Ciasto zrobiło się bardzo elastyczne i to jest już dobry znak. Jeszcze chwileczkę powyrabiam, przykryję ściereczką i odstawię na jakieś 2 godziny do wyrośnięcia. Moje ciasto jest już praktycznie wyrośnięte, więc czas teraz rozgrzać kamienie. Tu jest około 300, może 400 stopni. Wow. I o to właśnie chodzi. I teraz wkładam taki wieszak z kamieniami. Smak potraw z takiego pieca jest po prostu nie do opisania.
Poczekam jakieś 10, może 15 minut i zaczynamy działać z chlebkami, bo samo pieczenie to jest dosłownie chwila, moment. Kamienie się nagrzewają, ciasto jeszcze rośnie, a ja zrobię takie pyszne smarowidło właśnie do tych chlebków. Później po upieczeniu przesmaruję je pędzlem, a będzie to tak. Oliwa, świeże zioła, to jest tymianek i czosnek. I to wszystko. Więc działamy. Biorę taki większy ząbek czosnku. Jak widzicie, czosnek polski, świeżutki. Teraz oskubię trochę tymianku. Tymianek już ma twarde łodygi, więc polecam po prostu oskubać z listków. Delikatnie przesiekam nożem. Słuchajcie, nagrywam dzisiaj ten film. Na dworzu jest około 30 stopni plus piecyk. To sobie możecie wyobrazić, jaki tu mam ukrop. Teraz wlewam oliwę. Zamykam i gotowe. I niech czeka. Kamienie myślę, że już też są nagrzane, więc wyjmujemy i za chwileczkę robimy chlebki. Teraz biorę ciasto. Zobaczcie, jak fajnie wyrośnięte. Jest bardzo delikatne. Dzielę je na trzy części.
Słuchajcie, to jest film instruktażowy. Ja zrobię tutaj dla Was, żeby Wam pokazać, jak to wszystko ładnie działa, trzy takie chlebki. Ale oczywiście Tandoor jest porządnie rozgrzany, można sobie upiec tych chlebków o wiele więcej. Na przykład zrobić z kilograma mąki, a później jeszcze jakieś włożyć tam porządne mięsiwo, bo Tandoor jest nagrzany i będzie nagrzany jeszcze przez kilka dobrych godzin. Chlebki układamy w ten sposób. Ostrożnie, bo to wszystko jest jeszcze nagrzane, gorące. Zdejmuję teraz czapę. Ops. I chlebki lądują w piecu. Zamykam korek. Szyberek również jest zamknięty, żeby to się pięknie piekło. Nie wiem, chwilę poczekam i sprawdzę. Minęło dosłownie jakieś 6, może 7 minut. Moje chlebki są już gotowe, więc wyjmujemy. Wyglądają przepięknie. Och, a jak pachnie. Tandoor jeszcze zamykam, bo pewnie będę piekł jakieś szaszłyki za chwilę. Ale to nie jest odcinek z szaszłykami. Odcinek z szaszłykami możecie znaleźć u mnie na kanale, bo już był. I teraz odklejamy. Spójrzcie tylko. Chlebki wyglądają naprawdę przepysznie, więc teraz przesmaruję je moim smarowidłem. Chleb jest jeszcze bardzo gorący. Warto byłoby chwilę poczekać. Ale ja nie czekam. Jak chrupie.
Mam ławeczkę, to se usiądę. O wow. Delikatny, chrupiący. A jak pachnie drewnem. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego, a zainteresowanych zakupem takiego tandora kieruję do sklepu, w którym to jest sprzedawane, a link znajdziecie w opisie filmu. I życzę wam smacznego.